Okaż mi swoje zaufanie, trwając w ciszy w mojej obecności. Odłóż na bok wszystkie zadania, które musisz wykonać i o nic się nie martw. Ten święty czas spędzony ze mną dodaje ci sił i przygotowuje cię na to, co może przynieść dzień. Gdy przystajesz przy mnie przed rozpoczęciem swoich codziennych zajęć, obwieszczasz światu moją żywą obecność. Ten akt wiary, chwila ciszy przed pracą, zostaje odnotowany w duchowym świecie, gdzie okazane przez Ciebie zaufanie osłabia zwierzchność i władzę ciemności. Najskuteczniejszym sposobem na oparcie się złu jest zbliżenie się do mnie. Gdy będziesz musiał działać, dam Ci jasne wskazówki za pośrednictwem mojego ducha i mojego słowa. Świat jest tak skomplikowany i tak przeładowany bodźcami, że łatwo się w nim pogubić. Jeśli będziesz angażował się w setki niepotrzebnych działań, opadniesz z sił. Spędzając czas ze mną, odzyskujesz orientację. Podążaj za moimi wskazówkami, a ja pozwolę Ci osiągać więcej przy mniejszym wysiłku.